No, zjechałem troszeczkę z drogi. Zjechałem do miasta, które nazywa się Snowtown, co znaczy miasto śniegu, czy miasteczko śniegu, którego tutaj nigdy w życiu nie widzieli, no bo tutaj żaden śnieg nie pada. Ale tutaj z tym miastem związana jest horrorowa historia. Nie, naprawdę to jest historia, która jest bardzo straszna. Słuchajcie, tutaj w opuszczonym banku znaleziono 8 beczek z ciałami. Tutaj w Australii grasował seryjny morderca, którego nie mogli złapać przez wiele lat. Od 1992 roku zabijał aż do momentu, kiedy go złapali, czyli 1999 roku. To jest właśnie ten budynek, który jest znany każdemu Australijczykowi. Tutaj był bank, a później w tym banku znaleziono 8 beczek. 8 beczek z ciałami ludzi, których zamordował ten brutalny, seryjny morderca. Dzisiaj to miasto próbują ożywić, próbują zmienić spojrzenie Australijczyków. No i nie wiem, no powiem wam szczerze, jak się dowiedziałem o tej historii, to wiem, że to było już kiedyś, ale jakoś tak nie mógłbym tutaj spać i w ogóle to jest tak, teraz jak patrzymy na to, to wyobraźcie to sobie, takie westernowe, właśnie takie ciche miasto i grasuje gdzieś tutaj jakiś psychol, te budynki takie stare.